Zane. O, cześć!
Co dziś nagrywamy?
Gazetkę Lego Ninjago, Mistrzowie Spinjitzu. Nie ma Legacy, tak samo jak w Beznogim. I jest to w starym stylu. Iron Baron. Tak, Iron Baron. Ale zacznijmy od karty. Teraz co 2 dni będzie nasze odcinki. I dajcie 2 łapki w górę. To lecimy może z jakimś kolejnym zestawikiem, co nie?
No.
I tutaj mamy kartę Mega Power Samurai X. Fajna karta.
No, fajno bardzo.
I mamy inaczej stolik postawiony, a więc się nie zdziwcie. Fajna karta. My nie będziemy się męczyli na odcinku z figurką. Widzimy się po cięciu. Chwilka, bo muszę zrobić cięcie, nie kliknąłem. A więc tak, mamy figurkę bez broni, bo bez broni, ale co nam zaszkodzi? Nie chcieliśmy się męczyć z bronią już. Fajna figureczka Iron Barona. I tak. Widzimy się teraz znowu po cięciu, bo widzieliście już figurkę. Dobra, teraz się zajmujemy gazetką, to nie?
No.
A więc chwilka, my tutaj to obrócimy w naszą stronę na chwilę. I komiks ominiemy. Dobra, wpierw tutaj mamy. Mamy plakat z Zane'em i takie coś. I takie plakaty ninja.
No.
Tutaj mamy jakieś gierki. Kurczę, kurczę, kurczę. Mamy tutaj jak poskładać. Ale w sumie łatwo poskładać tą brońkę. Czemu my jej nie zrobiliśmy? Patrz.
No, no.
Ale po prostu nie chcieliśmy. Dobra.
Teraz tego.
Kolejne gierki. Młody sensei, tajemnicze dziecko, jak to mówili. I tutaj mamy... Jezu święty. Patrzcie to, ile tutaj jest osób. I ninja się powtarzają? Tak, ninja się powtarzają. Dziwne to trochę. No trochę dziwne, bo patrz, tutaj jest Jay, co nie? Tutaj jest Jay, tutaj jest Jay, tutaj jest Jay.
A tu jest kol i tam jest kol i tam jest kol.
Nawet Sensei się powtarza. Tylko w innych przebraniach. Dobra. Tutaj mamy gazetkę z Lego City i mamy labirynt. I teraz jest komiks. Ble, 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 komiks, komiks, komiks. Chwila, widzimy się po cięciu. Widzimy się, już jesteśmy po cięciu. Tutaj mamy takie.
Ucieczka przed chmurą Oni. I plakat połowy ninja. Jak widzieliście tam. Już w ogóle mogę odwiesić wszystkie plakaty i powiedzieć wszystkich. Ale ja wolę tak, co nie?
O? No.
Tutaj mamy Zane'a, czyli mojego ulubionego ninja.
No. No mojego ulubionego nie ma.
Wcześniej był Cole w tamtym naszej gazecie z Beznogim.
Ano.
A tutaj jest też Cole i Zane. Ale Zane'a lepiej widać.
Ano, fajne.
Ha, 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 ha. I tak. Tutaj są karty jakieś.
Kolejny komiks.
O nie, komiksu nie pokazujemy. Przed chwilą był Zane, teraz jest Cole. Artysta w kapturze. Tak samo jak było wtedy, w tamtym, co nie? No wtedy w Beznogim też było, o Zane'ie.
No.
Ej, w sumie nasze ulubione postacie nam się trafiły.
Ano.
Jo cię! My chyba będziemy planować ten zestaw kupić.
Ja już kiedyś planowałem, kiedy cię jeszcze nie znałem.
Ja też kiedyś planowałem, ale no.
Tylko nie...
Teraz możemy też taki zestaw sobie kupić, pozwolić.
To też prawda.
Dobra. I kolejna stronka. Już dobiegamy do końca gazetki. Mamy legendarną historię jakąś. OMG, ten zestaw planujemy kupić.
No.
Może będzie za ile tam dni?
Stop.
60 ileś?
No.
Może ten zestaw będziemy mieli za 60 ileś dni.
Nie. Albo 61? Tak.
Może
Chyba nie. 60.
za 60 dni będziemy może mieli taki, chyba na pewno będziemy mieli taki zestaw, bo sobie zamówiliśmy, co nie?
60. No.
I przyjdzie do nas za 60 dni. Dobra, ej, kolejna gazetka będzie z Lloydem.
No.
Może sobie kupimy.
Ej.
Ej, i miecz świątyni!
Czy to... Właśnie to chciałem powiedzieć.
O, tutaj jest Garmadon.
No, którego już nie...
My już go nagrywaliśmy. To był nasz pierwszy odcinek.
No.
Kto pamięta, zostawia lajka.
No.
Tutaj, patrzcie, to złoty smok. Jezus. Smok lodu! Wtedy był ten śmigłowiec Kola.
Aha.
A teraz jest lód.
No.
Tutaj mamy, o nie, ogień versus lód. A, pff. Dobra. I uwaga, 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 koniec gazetki. Teraz chwilka, zrobię cięcie. Dostaliśmy zabawkę Iron Barona, który was nawet prosi, żebyście zostawili tą łapkę i subskrypcję. My jesteśmy w ogóle Brustono Ninja, zapomnieliśmy.
No.
To my ciągle zapominamy tego gadać. Tutaj mamy kartę też z tej gazetki, która się błyszczy w kamerze. Patrz, jak ona się w kamerze błyszczy.
No.
O, ale tu... Ej, i patrz, jak w realu się błyszczy.
Ej, to masz rację.
Super jest ta karta. My byliśmy Brustono Ninja. Dajcie łapkę. Bardziej tak. Dajcie subskrypcję na tym kanale dla Kola. I pa, cześć, nara!
I nara.
Chwila, bo nie chcę się wyłączyć. Czekajcie.